O, dobra. Witam wszystkich na live z tej strony T K Husky. Dzisiaj będą luźne gierki z widzami. No, ale na początku sobie kreatywnie zagram. Jak wiem, to mnie palec boli, bo chyba go złamałem i będę lamić. On mnie boli. Ale no. Tutaj sklepik z przedmiotami dzisiejszy. Halo, no halo! jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Właśnie rozpocząłem streama. Siemka. Siemka, siemka. Co tam? Będę grać z widzami, tylko chwilę się rozgrzeję. Witam trzy osoby na live'ie. Witam, witam. Kurczę, jak aż mi się miło zrobiło, że tyle osób jest na live'ie. Mm. Witam, o jedna wyszła. Dobra. Czyli kreatywa. Mm. Tak, jestem widzem T K Skadow. Jestem z teamu T K ogólnie. No. To on mnie dzisiaj na live zrajdował. Bardzo mu za to dziękuję. Do teamu się dostałem w sumie tak trochę na farcie, ale... Bo za dobrze to ja nie gram. Ale... Git. A, no to byłeś na live. No to pokczamp, jak byłeś na live. Kurde. Lagi mam, bo dopiero streama zacząłem. Dosłownie parę sekund temu, jak napisałeś coś na czacie.
Nie wiem, jakbyś chciał zagrać, to pisz. Chętnie pogram z widzami. Streamek tak może do dwóch godzin będzie, godzinę. Zobaczymy, jak dużo osób będzie w ogóle na live. Pisałeś, czy, yy, czy to by mogło... Yy, yy, że mi zrobić rajda? Tak, no, w sensie, znaczy... Bo ja jestem jakby Shadowa oglądam już od paru ładnych dwóch tygodni, co nie? I w teamie jestem od, też od paru, no dwóch tygodni jakoś tak, prawie. Mm, no i pisałem, czy mi nie zrajduje, no bo coś tam troszeczkę się znamy już trochę. Graliśmy parę gierek. Fajnie, gdyby wbił teraz na live Shadow. Było pokczam. W ogóle dzisiaj Jaju do Shadowa wbił. Kurde, coś mi nie idzie dzisiaj. Kurde, ale mi coś gardło boli. Po dwudziestej zaprosisz do znajnik Łobusiek, a tego Shadowa oglądam od tego dnia. A, to dobrze, to pogrzam. E, dobra. Bibusiek. Już zapraszam Bibuśka. Bibusiek. Mhm. Kurde, ale mnie gardło boli strasznie. No. Dziękuję za taki miły gest na czacie.
Grasz na padzie? Dobra, dobra. Też kiedyś grałem na padzie u kolegi. Przyjemnie się mi nawet grało, tylko że no w domu to mam kompa, klawiaturę, no to gram na klawiaturze, się przyzwyczaiłem. Gardło mnie boli. Wiesz, co jest gorsze? Dzisiaj pojechałem na S O R i się okazało, że mam połamanego palca u nogi, dlatego robię streama, bo jestem w domu. Tak to bym pewnie w szpitalu leżał. Ale nie jest do końca połamany. Tak więc taka sadgę informacja. No. Ale gardło też mnie boli. Cześć, co nie? W piłkę kopnąłem. I palec mi się tak dziwnie podgiął. Uff. Mieli mi gips zakładać, ale, ale, ale jest wszystko git. Jakiegoś tam wacika mi wsadzili, skleili i jest git. Witam trzy osoby na live'ie. Ale nighty kręcę. O nie. Zaprzestałem tej pasji. Kurde, coś mi się... PogChamp. Ładne. Yy, siema, kres, Kreku. Możesz zagrać. Podaj nick, zostaw suba, łapę w górę. Yy, możesz zagrać wtedy. Dzisiaj gramy kreatywnego z widzami przeważnie. Jutro, jak dobrze pójdzie, to u Shadowa podkradnę mu <laughs> customy. Znaczy w sensie, że będą customy, ale na czacie będę podawać kodzik. Tak więc więcej osób może wbić wtedy na customy. A wiesz, ja grałem z tatą w piłkę nożną i tata strzelił bramkę i mój palec, musiałem stłuczony palec. I jutro będzie live, please. A, czy że jutro będzie live? Oczywiście, gdzieś tak, o, jak Shadow będzie live. Gdzieś od ósmej może nawet będzie live'ik. Ym, podaj ty, bo nie widzisz mojego. mojego. Y, mój to jest y, T K, już ci pokazuję, tutaj masz. U góry T K Husky, widzisz?
A wiesz, a mój jest złamany, a nie wybity. Palec. T K Husky. Tu masz... O, w siniakach. Mm, no to wiesz co, to ja też mam palec siny, tylko że... Mm, ja jakby... O, potwierdź. Ja jakby miałem złamanego, jakby tak naderwanego. Plus do tego jeszcze miałem ścięgno zerwane chyba. Ocenisz mój kanał? Oczywiście, że ocenę. Oc- ocenię. Nachosito. Ocenię. Mm. Mm. Mam siedem lat. A. No, czekajcie. Tylko... Mm, mm, zobaczymy kolegi, ocenimy mu kanał. Mhm. Nachosito. sześćset sześćdziesiąt siedem subskrypcji. Fajny baner, mi się podoba. Tutaj awatar też może być. Miniaturki też masz. Yy, playlisty. Nie masz playlist, ale to nie jest w sumie tak mocno wymagane. O, subskrybujesz mnie. Yy, masz paru subskryb-, że subs-, ten, subskrybujesz, dyskusję. Yy, no. Masz dyskusję i informacje teraz. Fajny kanał z Masz trochę mało w sumie, tak jak ja. Yy, a jutro czasu będzie trwało, było o ósmej do szkoły. Wiesz co, właśnie o, o ósmej zaczynam live'a, to gdzieś tak mm, do dwunastej, może trzynastej zrobię live'a. Yy, bardzo fajny kanał, mi się podoba, dziewięć na dziesięć. Jeszcze jakiś filmik zobaczę, najnowszy. Lifehack z TikToka w sezonie ciekawe.
Ej, coś ci popsuło, o co chodzi? O kurde, tego busa wezmę. Dobra, trzy, dwa, jeden. Co jest tysiąc budulców? Witam, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku.
Ale fajny montaż, typie.
Dzisiaj sprawdzimy sobie kozackie lifehacki z TikToka.
No dziesięć na dziesięć.
A jeżeli mowa o TikToku, to masz też swoje konto, więc jak chcesz, to możesz sobie zobaczyć. No i na TikToku my kurde brniemy do przodu jednak. Dobra, ale napisz w komentarzu jeszcze może jaskinia. I jeżeli napiszesz do następnego odcinka, idziemy w tamtą stronę. Ty nawet to jesteśmy już tak blisko wyspie startowej.
O nie, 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 umrę od strefy.
Ciekawy kanał, bardzo fajny, wiesz? Totalny pokczam, dziesięć na dziesięć. Zaproś. A, dobra. Dobra, już cię zapraszam. Siema.
Halo?
Siema.
Halo?
Halo, no siema.
Siema.
Hmm, to git, że będziesz. W ogóle pierwszy mój live. O, drag clicka umiesz, słyszę.
No.
Grasz w Minecrafta?
Tak.
Tak.
Bridge'a umiem.
Nice. Ej, to może chodźmy, bo ja sobie tutaj buduję sam, dobra? To jak na jakąś mapę.
No, to chodź, instaluj.
To dawaj do centrum. Jakieś boksy bierzesz czy coś?
Trochę.
Mhm, dobra. O kurde. Ty to widać, że dobry gracz jesteś.
Dobra.
Dawaj. Na jakie bronie?
Nie wiem, co za złotego jęka.
Złoty spas i niebieska M K, git? Bez leczenia.
To.
To dawaj. Lecimy.
Chodź, poszedł.
E...
Wysiadł sobie tam pójść.
A, dobra, to ja już pójdę. Dawaj.
Mm, mm.
O nie. Ja ogółem to ja mega słabo gram. O, no. A ocenisz mojego psa, który jest na profilu? Ocenię twojego psa. <laughs> Fajny York. osiem na dziesięć. Lubię Yorki.
Daj to boli trochę.
Dobra.
Strzelam.
A. Od którego sezonu grasz?
Trzeciego.
No, kurczę. Ja od szóstego, tamtego.
No ja od y, trzeciego zerowego chapteru.
Mhm.
Tylko jeszcze wtedy nie było chapteru w ogóle. Dosyć nie było. Sobie nie wiem.
Mhm. Hmm. Witam cztery osoby na live. Każdy zostawia suba, łapę w górę. Będzie pog.
Ale zażartować nie wiem.
Serio? <laughs>
Co ty robisz?
Dobra, co? Co?
Hmm.
Próbujesz zrobić streama? No nie wiem, a na czym chcesz streamować? No to jak na telefonie, no to nie wiem. Jak na komputerze to O B S-a musisz mieć dobrze nawet ustawionego, żeby ci dobrze chodził. O ty. Serio? Kurde, ten spas się moim zdaniem za wolno ładuje. Na telefonie, a z czego chcesz zrobić tego streama? Z jakiejś gry? To napisz z jakiej, to może... Czemu cały czas za sto cztery walę? O, pierwszy raz mi się dało.
Ja cały czas tak tutaj.
A że mnie zabudował. No. Tak to bywa ze mną. Jak gram na jakichś pro playerów.
Teraz nubek.
No, ja myślę.
Nie widzisz nikt? Mam wolek.
Bambolek bez kitu. Siema, bambolek.
Elo, Dance.
<laughs> Masz team jakiś?
Nie.
Chciałbyś się dostać? Jakiego fajnego teamu? YouTubera?
Nie wiem.
Nie wiesz? A to jakbyś chciał, to wbij jutro pewnie live będzie T K Shadow, to możesz mu napisać, że ten, żebyś chciał, bo to jest bardzo fajny team.
Nie chcę mi się zrobiło.
Jak będą N F C S-y, czy jak to się tam mówi, to cały team będzie grać i będzie w ogóle pogo, kozak i wszyscy będą zadowoleni.
Nie wiem. Ja pier... Ale dwie dingi dostał.
A.
Eee, ja, ja w żadnym filmie nie byłem.
Ej, dobra, ej, ja muszę kończyć streama już.
Nie, nie czekaj, bo mój brat po prostu siedzi.
Mm.
O,
Ej, ja muszę kończyć streama, nara!
weź się ucisz.
No bo
No.
Nie mam markowaza.
No aż tak? Kurde.
Mm.
Hmm. Może mi cały czas za dwieście trafiasz?